Witajcie w Zajegraniu. Dziś temat ponury, ale dla fanów komiksów obowiązkowy, czyli najbardziej spektakularne, smutne oraz kontrowersyjne śmierci superbohaterów. Chociaż ci, jak wiemy, martwi do końca pozostać nie potrafią. Zapraszam do zajegrania. Oliver Queen, zeszyt Green Arrow sto pierwszy z dziewięćdziesiątego piątego. Szmaragdowy łucznik podjął się misji załatwienia pewnej ekoterrorystycznej grupki zwanej Eden Corps. W efekcie skończył na pokładzie samolotu z gigantyczną bombą, którą trzeba było zdetonować na miejscu, by uratować tysiące niewinnych żyć. Mimo ofiarowanej pomocy ze strony Supermana, Oliver postanawia samotnie zdetonować ładunek, przypłacając to oczywiście swoim życiem. Heroicznie, ale i niestety trochę głupio, zważywszy, że Superman mógł temu zaradzić. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku prawdziwy cios został zadany samemu człowiekowi ze stali, bowiem na kartach komiksu Crisis on the Infinite Earths śmierć na rękach Supermana ponosi jego własna kuzynka Kara Zor-El, czyli Supergirl. To jedna z mocniejszych śmierci tamtych czasów, która nie tylko wstrząsnęła fanami, ale również odbiła się na psychice postaci Supermana. Kolejne poświęcenie zielonego bohatera to oczywiście Zielona Latarnia, a dokładniej Hal Jordan, który poświęcił się, by ratować umierające, a raczej pożerane słońce. Dzięki przeobrażeniu się w Paralaksa, jednego z największych komiksowych złoczyńców, Jordan zasila umierające słońce i ponownie je rozpala. Cała Liga Sprawiedliwych nie mogła zaradzić sytuacji, więc potrzebne było ostateczne poświęcenie. Całość zobaczycie w czwartym zeszycie Final Night z dziewięćdziesiątego szóstego. Większość mutantów, a tym bardziej tych zrzeszonych pod skrzydłami profesora Xaviera, uważało go za niejako swojego ojca. W dwa tysiące dwunastym roku w komiksie The Avengers versus. X-Men Charles zostaje zabity przez swojego najwierniejszego wychowanka, czyli Cyklopa. Na oczach swoich kolegów mutantów oraz Avengersów odpala swoją niszczycielską moc prosto w pierś swojego nauczyciela. Śmierć Xaviera była jedną z tych, które zakończyły, ale i rozpoczęły pewną erę w świecie komiksu. W tym samym roku również nastąpiła jedna z większych komiksowych śmierci. Peter Parker ostatecznie dokonał żywota w siedemsetnym zeszycie Amazing Spider-Man. W ostatecznym pojedynku z doktorem Otto Octaviusem Człowiek-Pająk ponosi dramatyczną i nieco patetyczną śmierć na oczach mieszkańców swojego miasta. Jego śmierć daje początek kolejnej generacji bohaterów, którzy przywdzieją po Parkerze strój pająka. Death of Wolverine z dwa tysiące czternastego nie pozostawia złudzeń nawet w tytule. To pierwszy raz, gdy fani komiksu musieli stanąć twarzą w twarz smutnym faktem, iż jeden z najlepiej rozwiniętych fabularnie bohaterów został ostatecznie uśmiercony. W finalnym poświęceniu i przerwaniu planu swojego stwórcy Corneliusa, Logan rozrywa pojemnik z adamantium, który niegdyś uczyniło go niemalże nieśmiertelnym i pozwala, by zalały go w całości, w efekcie czego dusi się w metalowej skorupie. Przedtem jednak zabiera jeszcze życie Corneliusowi, by ostatecznie wyrównać rachunki. Kapitan Ameryka to prawdziwy fenomen, podobnie jak jego komiksowa śmierć, która na tyle zszokowała czytelników, że trafiła na nagłówki gazet oraz do wiadomości w naszym prawdziwym świecie. Strzał snajpera zakończył żywot jednego z największych superbohaterskich symboli, prawdziwego tytana w świecie Marvela.
Wielu fanów porównywało śmierć kapitana do zamachu na Lincolna, a samego czynu dokonała tutaj Sharon Carter, będąca we władaniu Red Skulla. Żadnego intergalaktycznego spisku czy wielkiego międzywymiarowego konfliktu nie było potrzeba. Jest w tym pewna ironia. Batman stracił w życiu wiele bliskich mu osób, jednak poza utratą swoich rodziców największym ciosem była dla niego śmierć Robina, a dokładniej Jasona Todda. To właśnie jego kostium możecie ujrzeć w jaskini Nietoperza. Niestety w śmierci pomocnika Batmana nie było niczego honorowego, wręcz przeciwnie, to najzwyklejszy pokaz czystej brutalności, której dokonał oczywiście Joker. I to za pomocą łomu. Śmierć ta była dla Bruce'a niemalże symboliczna, gdyż była to pierwsza ofiara, której nie mógł pomóc i której nie udało mu się uratować. Na koniec śmierć największego symbolu komiksowego, czyli Supermana. Gdy człowiek ze stali spotyka godnego sobie przeciwnika, wiadomo, że wygrany będzie tylko jeden. Doomsday okazał się być potężniejszy niż przybysz z Kryptonu. Kal-El umiera w rękach swojej miłości Lois Lane. Oczywiście Superman po dziewięćdziesiątym drugim, czyli po pamiętnym numerze siedemdziesiątym piątym serii Superman, zostaje wskrzeszony i umiera jeszcze kilka razy, za każdym razem wracając do życia, podobnie jak wielu bohaterów z tej listy. Jednak wtedy jego śmierć miała wielkie znaczenie, gdyż największy z superbohaterów umarł po raz pierwszy, mimo bycia praktycznie nieśmiertelnym. Zgon Supermana zapoczątkował też liczne wskrzeszenia martwych bohaterów, co otworzyło kolejną komiksową erę. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie, by obczaić inne nasze kanały, na przykład Tylko Kino, na który serdecznie was zapraszam. Zostawcie suba, marzy nam się srebrny przycisk. Papsy!